Wygląda zupełnie jak ta kapliczka. O właśnie. O. Scroll of Frost Shield. Dobra, jak to wziąłem, to e, włóżmy to do skrzynki. Gdzie są moje skrzynki? Teraz wszystkie nie wiadomo tutaj, dobra. Myślałem, że jak to wezmę, to nie wiem, jakaś pułapka się zrobi, zacznie wszystko płonąć czy coś, ale dobra. Co tu mam? Mm, przynieść cztery dżemy. No wiadomo, ten, ten sam tekst. Co tu będzie? The Seeker of the Hidden Channel, the the place with perfect metal shells the gate of the hidden one. Poszukiwaczu po, ukrytej e, kapliczki, tylko stojąc w miejscu e, z idealną, elementarną równowagą, obecnością żywiołów, nie wiem, coś śmiesznego w tym stylu. Hmm. Przyzwie bramę do ukrytej, tak? Dobra. Hmm. Czyli co? Jak wezmę i tam przyniosę cztery esencje różnych żywiołów, to otworzy mi się do piątej? Interesujące. O, to jest od wody, dobra. E, to jest kapliczka od wody, tak? Woda jest runą siły woli i mrozu. Southeast, czyli że południe, tak? Nie, Southeast, czyli południowy wschód, e, jest miejscem, gdzie siły wody są najsilniejsze. Dobra, e, ile mam klejnotów? Jeden. To to na razie tu nic nie zrobimy chyba. No cóż, szkoda. Jak będziemy mieć cztery, to z chęcią tutaj wrócę. Tu, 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 tu. I co tu mamy? Hmm. Wodę. To ciekawe. Podziemia z wodą, tak? Dobra. Yy, to, to fajnie, że jest podziemia z wodą, ale chciałbym najpierw znaleźć jakieś... Tak, tu będzie wejście, jakieś drabinka. Drabinka, tak. Dobrze. Okej, światło poproszę. Kurde, ale gorąco jest. Ach, ta pogoda to jest masakra. A ja siedzę i nagrywam. <laughs> Tutaj pochodnia. Na razie mamy światło, więc nie trzeba się raczej bawić pochodniami, tym bardziej, że ich nie przyniosłem. Aha, mądry ja. Dobra. Jak to wygląda? Tak to... A, tam się otworzyło. Dobra. Mam nadzieję, że to nie jest na czas. E, tu się otworzyło. Chodźmy. A nie, nie tu się otworzyło. Tu jest dalej zamknięte. Fuck. Kurczę, o, o tu jest do płotka.
Ach, kurczę. Hapeki tracą. Trzeba się śpieszyć. Tu jest dalej zamknięte? Nie, tu jest otwarte, otworzyłem. The Vault. Skarbiec. No dobra. Tu mamy dopotki. O, o, murloki. To niedobrze. Fuck, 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 fuck. Nie chcę paść. Kubek, kubek, żyj. Żyj! Proszę. Uff. Dobra, mam złoty klucz. Numer dwa. Nie jestem pewien, czy damy radę. Tam trochę daleko było. <laughs> Tutaj coś wygląda, jakby miało być przejście. Hmm. Sprawdźmy to miejsce jeszcze. Wrócę tutaj. Od razu. O nie, to chyba tylko na minimapie tak wygląda. Wracajmy, wracajmy. Zaczerpnijcie oddechu i jedziemy. Myślę, że stąd wyjdę, bo coś czuję, że mogę tutaj na razie nie dać rady. Tak łagodnie mówiąc. Hmm. Moje postacie po prostu szybko spadają. Boom ma najwięcej H P, a patrzcie jak oberwał. Ech. Niedorzeczne wręcz bym powiedział. Więc zaznaczmy sobie na minimapie e, woda. O. I będę wiedział, że tutaj trzeba wrócić. E, odpocznijmy sobie. Do rana docelowo. Starczy. O, nie ma rana jeszcze nawet, to dobra. A, i teraz prawdziwe pytanie, czy ja mogę wrócić? Tak, mogę wrócić, dobra. Okej. Mam nadzieję, że to już będzie otwarte cały czas. Mm, no to co? Tu gdzieś jest to. Ta skrzynka zakopana. Dalej nie mam pojęcia gdzie. Może tutaj? <laughs> Jak chcę to znaleźć? Nie, niestety nie. Ona gdzieś tu jest, ja wam zaręczam. To w sumie jest kryształ, mogę się z kryształa wyleczyć. Dobra, więc teraz tak, tutaj mamy wszystko załatwione, tu mamy wszystko załatwione. Tutaj jest przejście. Okej, moment. <laughs> Ale ogar, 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 nie ogar. Aha, to dlatego tu nie byłem, bo tu nic nie ma. No tak, to wiele wyjaśnia. <laughs> E, tutaj mamy wszystko raczej pozałatwiane. Jest ta skrzynia tutaj do otworzenia. Weź przestań dudnić mi w uszach. Dziękuję. Możemy iść tędy, możemy iść do wody, ale do wody nie chcę. Możemy iść tutaj. Tutaj też nie chcę. No to co? Zostały same miejsca, w których nie, nie chcę być. Plus to. No to może pójdźmy sobie tamtędy. Tu, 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 tu. Tutaj coś leży. A, jakieś ubranie początkowe. A, pff, działaj. Działaj, działaj, działaj. Dalej, dalej. Marsz.
Marsz, marsz, marsz. Możemy sobie zrobić sobie jakieś podziemia, bo rzeczywiście dawno żadnych podziemi nie było. <laughs> Tędy. A że jest noc i tak dalej, to można pójść. Oni powoli zaczynają być głodni, ale jeszcze jest w porządku. Dobra. Zapiszmy sobie tutaj. Ja oczywiście nie sprawdziłem, w jaki sposób. Numer piętnaście, ok. Ja oczywiście nie sprawdziłem, w jaki sposób się robi quick save'y i tak dalej, ale możemy spróbować. F dziewięć. F dziewięć? Nie. O, o, coś kliknąłem. To zapisało czy wczytało? F pięć? Zapisało, dobra. No to F pięć to jest quick save w takim razie. I mamy lochy. Meditation Spire. Wow. Wow. Multilevelowo. Okej. Niech będzie. W jedynce czegoś takiego nie było. I tutaj coś jest. Jakieś zbroje. Hmm. Czyżby na głupa gdzieś tu przycisk był? W sumie miło by było. Nie obraziłbym się, ale raczej wątpię. Nie. A to idziemy tędy chyba. Panie, panowie, co my tu mamy? Wow. Jakieś ognie się palą. Dobra. Ten... O, siema! Ty, stary. Ogień. Dobra. Był za kratą, co prawda. Ale i tak trzeba uważać. To będzie żywiołak, prawda? Ciekawy jestem, jak to na niego by zadziałało. Ale nie otworzę tędy. No dobra. Tutaj jest z drugiej strony tamto miejsce? Tak. Z drugiej strony tamto miejsce. Co, co wtedy? Co się stało? O, o! Na czas, tak? Okej. Może najpierw pójdźmy na dół. Tam było wyjście, tak? Tak, tu chyba widziałem. Tu chyba widziałem drabinkę. Tak jest, to jest drabinka. To chodźmy. No, ale by było fajnie, jakby tutaj, nie wiem, można było spaść w dół i bym spadł i by było wesoło. Okej, a czemu kofer? Nie kofer, tylko kubek. Trzymaj. Tu jest przejście dalej, ale to za chwilę. A, i tam na górze coś było, tak? Dobra, no to spróbujmy. <laughs> Skoro dół sprawdzony, to spróbujmy. To był ten przycisk. Go. O, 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 jest. Sekret. Dobrze. Potion of Resurrection. O.
Dobra, wskrzesza do pełnej energii, super. I Bronze Bundle, co to jest? Obniża szan-, e, rezysty na piorunki, ale zwiększa szanse na kryta. Mm. Ty masz i tak dużo rezystów, co nie? Resist shock sześćdziesiąt sześć procent. No, trzymaj. <laughs> Trzymaj. A, no tak, tego już tu nie ma. Okej. Okay. Tam nie wejdę, więc trzeba iść tędy. Dobra. Nie ma nikogo, to dobrze. Czy tamten żywiołak latał? Czy to znaczy, że on może w tym momencie, nie wiem, zeskoczyć mi na głowę? To by nie było miłe. Ale dobra, nie widzę żadnego tam. Tutaj ta łuna z tego ognia z ziemi, tak? Coś jest? O, coś słyszę. O, o, nie ma nic. Dobra. Coś tu chodzi. To bardzo chodzi. Skyway. Coś tam bardzo chodzi. Sekunda. E, nie ma innej drogi? Czy tam jeszcze było coś? A, będę sprawdzał wszystko. Oczywiście każdy kąt obkiwał. Dobra. Nic tu nie widzę innego. Idziemy. Skyway mówisz, że podniebna droga, tak? Jak to wygląda? Aha. Czyli tam, gdzie coś leży na ziemi, to tam a, na górze jest to. No dobra, czyli trzeba pozostawiać parę rzeczy. No, to w końcu się przydadzą nasze notatki. A, listy od władcy wyspy. Wszystkie zostają. A, bomba, bomba se wezmę. Ty tu leż. Mapa wyspy se zostawię. E, recepturki. Po co to komu? Szynka. Szynkę kto może zjeść? Bum, jest szynkę. I zostawiamy tutaj list. Dobrze. Jakby coś to wiem, gdzie, co, gdzie to zostawiłem. Mam na nagraniu, nie powinienem zgubić. No i na górze mam otwartą drogę. Tylko trzeba najpierw wejść na górę. Nie ma żadnej drabiny, prawda? Tak jest. Którędy przyszedłem? Tędy przyszedłem. Więc tak, tu jest zamknięte. Mm, nie ma żadnych przycisków. Czy są przyciski? Pyk, pyk, pyk. O, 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 tu jest przejście dalej. Bym poszedł. O, słyszę zombie chyba. Ta. Dobra, zamknięte. Szukałem przycisków. Światło się kończy. Poproszę. W sumie ty weź to, schowaj. Skoro na razie te żywiołaki nie wypadają, to trzymaj kulę ognia. W razie W, w sumie taką na razie. Chyba coś będziemy strzelać. Tu coś nie było? Nie. Dobra. No to gra sugeruje, żebym poszedł tamtędy. Niech będzie. O, przyciski nie ma przycisków. Dobra. No to powalczmy chwilę. Siema.
Mam nadzieję, że tutaj nie wyjdą mi. Chociaż nawet jeśli. O właśnie, nawet jeśli to, to umiera szybko. Spoko. Łatwy exp. Jak tam w ogóle z expem? Ten zaraz level. Reszta tak trochę z tyłu. Dobra. Vernitrax w końcu jest człowiekiem. On ma który? Szósty? Oni też mają szósty. Aha. To nie jest nawet jeszcze pełny level, więc... To znowu światło się kończy? Daj spokój. Nie, nie kończy się, tak tylko sobie mrygało. Dobra. Mm, tutaj przyciski. Sekundę. To pomieszczenie wygląda tak podejrzanie, jakby coś tu miało być poza walką z potworkiem. Są skrzynki, dobra. I tutaj zaś słyszałem. O, właśnie was słyszałem. Dobra. Najpierw pójdźmy może tutaj. Jak to wygląda? Tak to wygląda. Chodź. Okej. Jest wejście na górę. Ty, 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 ty. Ty nie wygrasz z nami. Dobra. Mm, na górę. Jak się obrócę... Aha. Tu nic nie ma, żadnych przycisków. Dobra. Mogę bokiem wejść? Nie mogę bokiem wejść na drabinę. Dobra. Tu nic nie widzę. Tu jestem na górze, tak? Nad tym miejscem. No dobra. E, skrzynki oczywiście jest kiełbasa. Ma kiełbasa, sausage. Tak, tak. Coś słyszę. Czy on jest za ścianą? O, tutaj obok się tak jakby światło się rusza. Może on jest za ścianą. <laughs> I światło jego przebija przez ścianę. Tak. A kto jest głodny? No kubek. Żry kiełbasę. E, pochodnia. Nie no, pochodni nie używam nawet. Gorzej jak kiedyś sekret będzie polegał na tym, że trzeba zdjąć pochodnie. No ale nie używajmy pochodni, bo one ważą. O. Tu jestem od drugiej strony tego miejsca. Dobrze. No to spróbujmy naszego zaklęcia. Szkoda, że nie mam a, tarczy lodowej. Za dwa levele będę miał albo za jeden. Hmm. Teraz. O! A to było niespodziewane. <laughs> Otworzyły się drugie drzwi. Dobra, to biegnijmy tam. Jakoś w miarę szybko, żeby nam nie wyleciał. Nie wiadomo w jaki sposób. I chodźmy tędy. Okej. I tutaj powinien się gdzieś on znaleźć. No gdzie jesteś, skubańcu? Tak jest. Siema. Ło! Okej, on napierdala z kulami. Masz. trzy dwadzieścia trzy. No to ogień mu zadaje więcej zdecydowanie. O, myślałem, że tutaj stanie. E, kubek. Łap to. E, dobra, no to z miecza będę go bił w takim razie, bo to się nie opłaca robić tego inaczej. Nie!
O, psz. Prawy przycisk myszy. Masz to. Dobra, nie wygląda na trudnego przeciwnika. W dwójce, znaczy w dwójce, w jedynce też były żywiołaki, ale one były żywiołakami ognia. O, dobra, Vernitrax level. Dużo expa chyba z tego poleciało. Nie zdążyłem zauważyć. O, jest scroll jakiś. Przed chwilą się pozbyliśmy trochę zwojów, więc niech będzie. Fireball, no tak, używamy tego od dawna. I jest klucz okrągły, no dobra. A czy ja tutaj gdzieś coś mogę? Nie do końca. Gdzie klucz okrągły? Nie widziałem nawet nigdzie dziurki na klucz, no. To interesujące. Ale tu albo tu musi to być. A tutaj były te mumie, no to tam jeszcze można gdzieś. Dobra. Level up, co my chcemy? Koncentrację na trójkę. Czy lekką broń, czy jakaś magia wody. Hmm. Dajmy sobie lekką broń, bo wydaje mi się, że a, nasza broń wymaga czwórki, zgadza się. Damy sobie lekką broń. To będzie to. I teraz co robi nasza broń? No tak, czyli po prostu nasze uderzenie będzie nas leczyć, jeśli użyjemy tego specjalnego ataku. Gdzie ja to chciałem iść? Tutaj w ogóle gdzieś coś było, ale tylko dało się przez to spojrzeć. Tędy. Już słyszę nasze mumie ukochane. Więc tak, czy tutaj jest dziurka na klucz? Nie ma tutaj dziurki na klucz. Więc trzeba iść do tamtych mumii. Mm-hmm. Już je słychać znowu. Tutaj były, prawda? Jesteście u nas? Spróbujmy tego. Boom. Co? What the fuck? Czemu to mi zadało damage? Jeszcze raz. Miało przywracać życie. A, ba... A, że... A, chyba wiem. Czy to dlatego, że oni są nieumarli? To może być dlatego. No, to jeśli tak, no to twórcy nieźle pojechali. No w sumie tak na logikę próbuję wyssać życie z czegoś, co jest martwe. <laughs> Dobry plan. O, Fist Dagger. Hmm. Interesujące. No interesujące, interesujące, ale nie przybliża mnie do nas- następnej eksploracji. Co to umie? dziewięć dwadzieścia siedem plus Dex, czyli broń pod zręczność. Mam więcej zręczności niż siły o wiele.
Czy to nie będzie lepsze? Moment. To ma plus, to ma więcej damage'a o trzy dziesięć. A mamy siedem zręczności, czyli zadajemy tamtym więcej minimalnych obrażeń, ale mniej maksymalnych. Co to jest do wyliczenia oczywiście, jaki będzie średni damage, jaki to ma cooldown dwa siedem, to trzy cztery. Obstawiam, że sztylet będzie lepszy mimo wszystko. Mm, tym bardziej, że specjalny atak jest w miarę fajny, ale, ale chyba wolę miecz, miecz po prostu. No i co ja mam teraz tu zrobić? Powie mi ktoś? Gdzie ja mam iść? Bo ja nie wiem. Ej, no bieda, tak wlazłem tutaj. Myślałem, że coś z tego będzie, a tu chyba nic. Ale nie poddajemy się. Może gdzieś jest jakieś przejście. To było tak jak mówiłem, wystarczy to zdjąć. Nie otworzyło się, ale dobra, niech leży. Niech leży ta pochodnia. Chyba że tak. Coś się otworzyło nie bardzo. Teraz patrzę na minimapę, bo... A nie, to na minimapie się nie zmienia. No to nieistotne, dobra. E, może ta dźwignia otworzyła nam coś tam wcześniej. Gdzie to było tam? Mhm, mhm. Sprawdźmy. Nie. No to co ja mam zrobić? O, tutaj jest miejsce na klucz. Ciekawostka. Jak tam wejść? Ktoś mi powie? O, nikt mi nie powie. No to się pokręćmy w kółko. Jak widać, już nie mam zupełnie pojęcia, co tu się będzie działo i tak dalej, więc, że tak powiem, idę na spontanie. <laughs> Sami będziecie mogli ocenić, co jest lepsze. No, Meditation Spire. Tutaj nie można nic rzucić na ziemię. O. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Przyciski. To mogą być przyciski. Może jakiś przegapiłem. Tak, żeby na chama przycisk dawał. Tu jest to. Ale tu nic nie będzie na pewno, bo to było w sekrecie, tak? A. Gra nie powinna wymagać od tego, żeby gracz znalazł sekret. W teorii powinno się grę móc przejść tak, żeby a, nie zaliczyć żadnego sekretu. W teorii.
Moment, mam pomysł. Czy jeśli ja zdejmę wszystko z tych płytek, to czy wtedy to zadziała? Bo tak w sumie poukładałem wszystko, ale może twórcy się e, zabezpietrzyli przed tym, żeby ktoś sobie na zapas tak właśnie nie poukładał. No oczywiście. Dobra, czyli to nie będzie takie łatwe. Otwieraj skrzynię na pierdoły. Zapakujmy tutaj z powrotem te listy. No i trzeba będzie jakoś inaczej to zrobić. Nie można tak na łatwiznę pójść. Za sprytny byłem. Dobra, to idziemy dalej. Dzięki temu zwiedziliśmy inną część zamku. Zamku. Nie wiem, jak to się nazywa. Ruiny jakieś. Deserure. Deserure. Dobrze. Ruiny czegoś. Gdzie jesteśmy? Tutaj jesteśmy. Dobra. O, <laughs> czy tutaj nic nie ma przypadkiem? Na początek. Nic nie widzę. Dobra. A, no to trzeba przejść tędy. No to będziemy rzucać. O, tak. Świetnie. Teraz tam się zamknęło. E, no dobra, no to rzucamy, tak? O, światło. Nie. Myślałem, że światło się kończy. Tu jednak jest w porządku. Tam był ten klucz właśnie. A porzucajmy sobie w ten sposób. Okej. Dobra. Fajne, fajne, podoba mi się. Czy tu gdzieś jest jakiś sekret? Nie, ale tutaj klucz można włożyć, to za chwilkę. Czy tutaj coś jest najpierw? Pochodnie położymy. Nie, po prostu miałem znaleźć klucz i miałem tu go przynieść. Chodźmy. Okej. Wow, jakie zbliżenie. Chodź. <laughs> Dobra. W złą stronę się obracam, szukam po ścianach. Powinienem najpierw patrzeć, czy przeciwników nie ma. Okej. Nic nie widzę. Dobra. No i rozgałęzienie. Tu nic nie ma? Tu nic nie ma, okej. Okay. Mamy jaszczurkę. Ktoś był głodny. Kofera. Zjedz jaszczurkę. Bo zaczynasz gwiazdorzyć. Tak. Tu jest kryształ. Świetnie. E, szybki zapis. To jest dobry plan. Będę tego używał przed każdym otwarciem drzwi. Au, au, au. Przestań lakczyć. To przez ten szybki zapis. Au, au, au. Przestań. Stój. Już? Mogę? No. Eee. No nie będę tak grał. Albo się to uspokoi. Może coś się akurat włączyło w tle. Eee, dobra, sekunda.